Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Są tu rzeczy i z Lidla, i tam jest jedna metka oraz moje zakupy z Allegro. To co? Zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą Wam dzisiaj pokażę, jest środek do czyszczenia łazienki z W5 Power and Shine. Nigdy nie stosowałam tych produktów, nawet nie wiem, jak będą działać. Koleżanki w pracy bardzo zachwalały, że są rewelacyjne. Tu jest sposób użycia. Spryskać powierzchnię na chwilę i odczekać, spłukać wodą lub przetrzeć wilgotną ściereczką. Gotowe. Ten jest akurat do łazienki. Kupiłam dość sporo tych produktów. Aha, nie, przepraszam, te dwa są z Netto. Te trzy są z Lidla. Ten kupiłam bodajże chyba na dół do łazienki. Tak, na dół do łazienki. Tutaj mamy też z W5 ultramocny przeciw tłuszczowi i przypaleniom do kuchenki. I co on ma za zadanie? Spryskać oczyszczoną powierzchnię płynem uniwersalnym, a następnie odczekać minutę, wytrzeć wilgotną, delikatną ściereczką lub spłukać wodą i wytrzeć do sucha. To jest drugi produkt. I trzecim jest też z W5. I ten jest też chyba do łazienki. Nadaje się do stosowania na powierzchni wrażliwej na kwasy, takich jak marmur, kamień naturalny, emalia metalowe, wrażliwe na kwasy, takich jak aluminium. Tak, ten kupiłam do łazienki na dół, aczkolwiek też się zastanawiam, czy marmury u mnie, marmury. Też się zastanawiam, czy przypadkiem parapety marmurowe tym nie będę czyściła, bo niestety jeden kwiatek mi zrobił paćkę taką na parapecie i tak nieładnie to wygląda. Kolejnym produktem jest Tytan, aktywna piana, to jest pod prysznic. Ten kupiłam do kuchni, ten, jak powiedziałam, kupiłam do łazienki, do umywalki, a ten bardziej z myślą właśnie o tych parapetach i o wannie, bo powiem Wam, że używałam inne produkty i zaczęła mi lakier schodzić z wanny. Ten wewnętrzna, ta emalia cała, gdzie jest wewnątrz wanny. O, to jest tak dokładnie chciałam się wyrazić. Więc ten delikatniejszy też wzięłam pod względu na wannę. Ten wzięłam do siebie pod prysznic, żeby wyczyścić kabinę prysznicową. Tak, aktywna piana. I on co ma za zadanie? Skutecznie usuwa osady z kamienia i mydła, zacieków wodnych, innych zabrudzeń. Zobaczymy, nigdy nie miałam tych, miałam chyba tą pianę taką w takim różowym opakowaniu do czyszczenia kabiny prysznicowej. Niestety tamto nie sprawdzało się, wręcz przeciwnie, <laughs> nic nie czyściło. Kolejnym jest też do łazienki Tytan, kamień i rdza.
Płyn dezynfekujący. No, tego to nie miałam na celu kupić, a bardziej do czyszczenia. Preparat przeznaczony do mycia oraz dezynfekcji wszelkich powierzchni łazienkowych w warunkach przemysłowych i domowych oraz zakładach użyteczności publicznej. Nie, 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 tego to nie będziemy. <laughs> Tak czy siak kupiłam te dwa do siebie do łazienki na górę, a te dwa na dół do łazienki i do kuchni. Kolejną rzeczą zakupioną w Lidlu, to jest pierwsza metka chyba w życiu, jaką trafiłam w Lidlu, bo niestety nasz Lidl to nie jest ten Lidl, gdzie kupuje Marta w biegu, gdzie tam jest metka na metce i metka metkę pogania. I kupiłam kojak, koniak, zwał jak zwał, za 4,24, a cena wyjściowa była 8,49. Bardziej ją kupiłam z myślą, żeby czyścić maseczki z twarzy, ale nie wiem, czy do tego się będzie nadawała. Ten jest bardziej do mycia, ale bardziej właśnie kupiłam z myślą do zmywania maseczek. No to to są moje zakupy. Aha, za płyny dałam bodajże po 5,99 albo 5,39, jeśli dobrze pamiętam. A za te dwa dałam chyba około 6,99. Niestety cała moja chemia się tak jakoś szybko pokończyła, że wręcz. To więc zostały mi teraz te trzy paczki. To ja je powoli rozpakuję i zaraz do Was przyjdę. Okej, moi drodzy, rozpakowałam, bo z wielką trudnością, nawet nie wiecie, ile się namęczyłam. Pierwszą rzeczą to są opaski zaciskowe do bagażnika rowerowego, bo nam się nasze popsuły, a mamy niedługo jechać na wycieczkę rowerową, więc wymagane są takie mocniejsze takie opaski. Ich znalazł właśnie mój chłopak na internecie, ja je zamówiłam. To jest pierwsza rzecz, no to ich jest po dwie na każdy rower. Drugą rzeczą jest takie zaciski też do bagażnika rowerowego, zamykane na kluczyk, żeby nikt Wam przez przypadek rowerów nie zapierdzielił z bagażnika. Czy bagażnika? Tak, z bagażnika, bo to ich jest dwie sztuki i obydwa zamykane na kluczyki. A kolejną rzeczą już Wam pokazuję, co tutaj zamówiłam. O, no wychodź, wychodź, wychodź. Jest tak. Takie opaski do zmniejszenia pierścionków na palcach, ale nie wiem, czy to trafiłam z rozmiarem. Niestety mój pierścionek troszeczkę mi się kręci na ręce i dla zabezpieczenia bym chciała takie coś. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. I jeszcze zamówiłam sobie taką oto spinkę. Zaraz ją otworzę i ją zobaczymy, tak samo jak i zobaczymy te opaski, czy będą się sprawdzać. Więc tak wygląda spinka. Powiem Wam, że nawet Widać, że jest tandetnej jakości, nie ma szału, ale nie jest taka leciusieńka. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Tu jest tak zapinana. Nowe ostrze w kolorze złotym. I to są te zmniejszacze do pierścionków. One tak wyglądają. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję. Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z haulem zakupowym z Pepco i z Biedronki. To co, zaczynamy. Pierwszą rzeczą są skarpety z Pepco, chciałam powiedzieć z Biedronki. W rozmiarze 35-38, ja noszę rozmiar 35 na 36 i to jest w 3 paku, dałam za nie 7 zł. To jest ta wersja walentynkowa i to są szare, czerwone serca, różowe i czarne w różowe serce. Te czarne mi się najbardziej podobają. Szkoda, że nie było na przykład różnych kolorów, właśnie tylko z takim sercem. Tylko że ja bym wolała czarne skarpety, bo jednak lepiej się czuję teraz czarne. Pamiętam, jak byłam młodsza. Bardzo kochałam, lubiłam się w białych skarpetach, bo wydawało mi się, że osoby, które noszą czarne skarpety, mają wiecznie brudne nogi. Ale bardzo lubuję się w czarnych skarpetach teraz. Bardzo mało mam białych skarpet, jednak wolę wszystkie czarne. A te są takie słodziaki. I kolejną rzeczą jest zakup z Biedronki. I to są dwie pasty Sensodyny i szczoteczki. Była promocja 3 plus 2, więc kupiłam dwie Sensodyny, ze względu na to, że mi się zaczynają kończyć. Patrzyłam moje zapasy past do zębów i mam wszystkie Blend-a-med, chyba 3 albo 4, ale już jestem na wykończeniu Sensodyny i no, co będę miała? Bo nie mówiłam Wam, na noc zawsze używam Sensodynę ze względu na ochronę moich dziąseł. Ja przeszłam zabiegi czyszczenia dziąseł, gdzie miałam rozcinane całe dziąsło, później miałam zszywane. Chodziłam w szwach przez tydzień czasu, bo mi się wdała silna już paradontoza w wieku 20 paru lat, tak? Więc teraz staram się chronić swoje zęby jak tylko mogę. I na noc używam ochronę dziąseł. No i kupiłam też szczoteczki. Powiem Wam, że bardzo je lubię. Mają fajne włosie. Nie niszczą się szybko. Zresztą ja bardzo lubię szczoteczki z Oral-B. Mam elektryczną, ale no nie sprawdza mi się, jak nie mogę się przekonać. A manualna to manualna. Mam Boże, mam ją średnią. I kolejny zakup to są takie fajne odświeżacze do samochodu. Piesek i kotek. To jest z Oceana, to jest Winter Ice. Zobaczyłam ją w haulu, czy chyba w rozdaniu u matki 3+. I tak mi się te motywy spodobały, że jak byłam w Biedronce, to zakupiłam. Akurat była promocja, że przy zakupie dwóch sztuk coś tam taniej wychodziło. No to, że mam dwa samochody, to jedno będzie w jednym, drugie będzie w drugim. To chyba idzie do mojego samochodu, a to idzie do tego drugiego. To co? To tylko taki mały, mały haul. Zapewne go połączę z czymś, no bo co to jest tylko 6 rzeczy. To taki haul jak nie haul. Połączę go pewnie z innymi zakupami i będzie taki jeden większy. To co, moi drodzy? Do zobaczenia w kolejnym. Pa!